Witajcie dzieci! Mam nadzieję, że umyłyście ząbki przed snem. Dziś przeczytam Wam bajkę Śpiąca Królewna pod tytułem Bezsenna noc. Flora łagodnym głosem starała się uspokoić płaczącą królewnę Aurorę. Razem ze swoimi przyjaciółkami wróżką Fauną i Pogódką stała nad kołyską maleńkiej Aurory i z niepokojem patrzyły na swoją królewską podopieczną. Aurora jednak płakała coraz głośniej. Płakała od chwili, kiedy wróżki przybyły do małego domku w środku lasu. Jak sobie z tym poradzimy? Westchnęła Fauna. Obiecałyśmy królowi i królowej, że ukryjemy Aurorę bezpiecznie w lesie i wychowamy ją, nie używając magii. Ale my przecież w ogóle nie znamy się na wychowywaniu ludzkich niemowląt. Flora poklepała Faunę po plecach. No, no, Fauno, nie panikuj. Może to być trudniejsze, niż nam się na początku wydawało, ale musimy sobie z tym jakoś poradzić. To jest jedyny sposób, żeby trzymać królewnę z dala od diaboliny. Pogódka i Fauna wiedziały, że Flora ma rację. Postanowiły więc wypró- wypróbować wszystkie sposoby, żeby tylko uspokoić dziecko. Dzieci wróżek łatwo utulić, jeśli włoży się im do kołyski korzeń mlecza, powiedziała Flora. Spróbujmy. Flora wybiegła z domku i po kilku minutach wróciła z rośliną, którą od razu włożyła do kołyski Aurory. Dziecko jednak nadal płakało. Może powinnyśmy spróbować ją jakoś inaczej zabawić, podsunęła Fauna. Trzy wróżki chwyciły się za ręce i odtańczyły wesoły taniec przy kołysce dziewczynki. Trwał on tak długo, że wróżkom zabrakło tchu i musiały odpocząć. Aurora nie zwracała uwagi na wysiłki swoich opiekunek, tylko dalej głośno płakała. Fauna zaczęła już tracić cierpliwość. Czy nie mogłybyśmy użyć odrobinę magii? Proszę, o jeden jedyny raz. To pomogłoby jej zasnąć. Nie mogę słuchać, jak ta dziecina się męczy. Nie, bo to jest zbyt niebezpieczne, zaprotestowała Pogódka. Terefere, krzyknęła Fauna i zaczęła machać różdżką. Przypadkowo trąciła kołyskę, czym wprawiła ją w łagodny ruch. Kołyska bujała się w prawo i w lewo, a płacz dziecka stawał się coraz cichszy. Fauno, wykrzyknęła z radością Flora. Udało ci się! Spójrzcie, ile dobrego może sprawić zwykłe kołysanie, dodała Pogódka. Trzy wróżki kołysały dalej małą Aurorę do chwili, aż dziecko zasnęło. To nie było wcale takie trudne, prawda? Wyszeptała szczęśliwa Fauna. Teraz bajka Lis i pies pod tytułem Dom jest tam, gdzie serce. Rudek, mały lisek sierotka, powoli przyzwyczaił się do życia w domu wdowy, pani Bułeczki. Był tak mały, że wciąż musiał się uczyć być lisem. Wyobraźcie sobie, jakie to było dla niego dziwne. Mieszkać w ludzkim domu pełnym niezwykłych, nieznanych przedmiotów i sprzętów.
W kuchni uwagę Rudka przyciągało duże pudło z drzwiami, które wdowa często otwierała i zamykała. Za każdym razem, gdy to pudło było otwarte, Rudek widział jasno oświetlone wnętrze i mnóstwo smakołyków w środku. Pewnego razu, kiedy gospodyni zamykała drzwi, Rudkowi udało się niepostrzeżenie wskoczyć do tego pudła. Spotkała go jednak przykra niespodzianka. W środku było zimno. Gdy tylko drzwi się zamknęły, zgasło również światło i Rudek znalazł się w całkowitej ciemności. Na szczęście wdowa usłyszała popiskiwanie Rudka i wypuściła go z lodówki. Jak się tu dostałeś? Zapytała zdziwiona. Rudek wyskoczył z lodówki i uciekł z kuchni długimi susami. Ukrył się na parapecie w salonie. Za oknem lisek ujrzał swoich przyjaciół, sowę puchatą i wróbla ćwirka, jak gawędzili na gałęzi. Postanowił do nich dołączyć i szykował się do długiego skoku na dwór, ale skok mu się nie udał. Rudek wpadł bowiem na coś, chociaż nie widział żadnej przeszkody. Bardzo zdziwiony lisek wychylił się znowu, ale jego nos natrafił na coś gładkiego, twardego i całkiem przezroczystego. Pani Bułeczka stanęła w drzwiach salonu i głośno się roześmiała. Odkryłeś szybę, prawda? Powiedziała wesoło do liska. Szyba, nie szyba, wygląda na to, że trzeba będzie zostać w środku. Rudek wskoczył na stół i zobaczył tam kwadratowy przedmiot z kilkoma gałkami. Uderzył łapką w jedną gałkę, a ona lekko się obróciła. Zaintrygowany jeszcze raz pacnął ją łapką. Teraz gałka obróciła się bardziej, a w salonie rozległ się głośny dźwięk. Przestraszony Rudek czmychnął pod kanapę. Pani Bułeczka podeszła do przedmiotu stojącego na stole i przekręciła gałkę. Hałas ucichł. Wyciągnęła liska spod kanapy, wzięła go na ręce i pogłaskała. Widzisz, mały urwisie? To jest radio. Dużo tu dziwnych, nieznanych ci przedmiotów, prawda? Myślę, że po przygodach, jakie dzisiaj miałeś, powinieneś się troszeczkę przespać. To był ranek pełen wrażeń, ale teraz w ramionach pani Bułeczki lisek czuł się bezpieczny. Było mu ciepło i miał kogoś, kto się nim opiekował. I nowy dom już nie wydawał się Rudkowi taki obcy i nieprzyjazny. Dobranoc!